Zobacz, byku, jaki piękny boksik. Kurczak z sałatką komosową. Pokażę Ci, jak zrobić trzy porcje jednocześnie. To co, byku, spróbujesz? Kroisz filety z piersi kurczaka, zalewasz oliwą, zasypujesz przyprawami, na ruszt i do piekarnika. W tym czasie gotujesz komosę ryżową, świetne źródło węglowodanów, u mnie trzykolorowa. Do tej samej michy dodamy również zieloną soczewicę. Sałatka w orientalnym klimacie ala tabbouleh. Garść liści mięty porywasz i dorzucasz. Granat przekrój na pół i pobaw się w wyciąganie nasion. Niesamowity owoc pełen antyoksydantów. Do miseczki oliwa, sok z całej limonki, szczypta soli, łyżeczka miodu, wymieszaj i zalej naszą sałatkę. Dostaniesz super aromaty i świetną wilgotność. Wyciągaj trzy szklane boksy, tysiąc pięćdziesiąt mililitrów pojemności, na dół zarzuć rukolę, podziel sałatkę z komosy ryżowej na trzy równe porcje. Nie zapomnij o kurczaku, prosto z piekarnika wykładaj na górę. Dostajesz niesamowicie smakową, wartościową sałatkę, idealna do pracy czy szkoły. Zapraszam na szczegółowy odcinek, gdzie spokojnie zobaczysz ten i inne przepisy śródziemnomorskiej diety. Mateusz z Policzonej Szamy zaprasza.